Ja jestem Filipony i dzisiaj y, będziemy robić taki mini opening. Tutaj te, te punkty mocy sobie zostawimy do nowej postaci, jak mi wyleci. Dobrze, to przejdziemy do openingu, unboxingu. I dzisiaj jeszcze będzie jedna rzecz i chcę ją kupić. To najpierw zacznijmy od małej skrzynki. Okej, nic nie ma. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomienia o moich filmach. No. Tutaj sobie małą skrzynkę otworzymy. Nowa postać. Nie ma, okej. Tutaj, jak widzicie, mam trzy big boxy, dziesięć gemów, sto tych, tych, bo jeszcze tam mam. I mega boxa. To opening będzie dobry. I jeszcze dwie małe skrzynki. Dwa przedmioty? No serio? I dzisiaj sobie kupujemy skinka do Barleya, tak. Jest bardzo ładny, zawsze go chciałem. Jeszcze jest na promocji. No, ale ten opening będzie słaby. Jak będzie trzy, to będzie postać. Jest! Nie. No to fajnie. I teraz siódemka powinna być. Trzymajcie kciuki na siódemkę. Siódemka. czterysta? No, słaby opening, nie? <clears throat> Dobra, tutaj jak widzicie mam dwa skinki do Barleya. Ja zawsze na, na, tym, na tym moim tamtym koncie zawsze chciałem mieć tak tego skina. On mi się bardzo zawsze podobał, no to więc kupujemy go. Wow, mój pierwszy skin na koncie. I to jeszcze taki ładny. To dzisiaj nim zagramy. Okej. Okay. Mm, nową postać mam, nie? Tak, nową postać mam. Ludzie, nową postać wytropiłem ze sklepu. Ten na nie jest do kupienia. No to te punkty mocy mogę dać chyba do Shelly, albo dam tak, do Shelly. Dobra, i jeszcze do Barleya, bo Barley też ma fajne star powery. Ja mam go na piątej mocy już. Sobie dzisiaj zagramy tym Barleyem.
W ogóle są trzy skiny, ale tego nie mam. Niestety albo niestety. A ten jest fajny. Dobra. Solo i gramy. To widzimy się w gierce. To jestem już w gierce. Jak widzicie, tutaj nie będą aż tacy dobrzy gracze, bo albo i będą. Sorki, jak będę miał taką, jak będę trochę cicho mówił, bo ja dopiero co wstałem. Jest dziewiąta czterdzieści. W ogóle ja to nagrywam dzień przed, bo dzisiaj jest niedziela, ja to w niedzie- niedzielę nagrywam. Zagramy chyba zadymę. Dzisiaj jest niedziela, ja to nagrywam w niedzielę. Okej, to widzimy się na zadymie. Dobra, już jesteśmy. I napiszcie w komentarzu, co byście najbardziej chcieli oglądać. Nie, może będzie Minecraft, ale nie wiem. Yy, Fortnite'a, yy, Forzę czy Brawl Starsa byście chcieli najbardziej oglądać, bo ja nie wiem, co mam nagrywać. Jakieś gry kropka i o, nie wiem. W środę będzie gra kropka i o, bo będę na wyjeździe, nie będę miał co nagrać. To w środę będzie y, paper kropka i o, czy jakoś tak to się nazywa. Nie jestem, nie wiem, do, nie znam dokładnej nazwy, ale to chyba jest paper kropka i o. To jest taki, taki kwadratowy cosiek, którym sobie jeździcie, zostawiacie ślady i budujecie swoją taką mini wyspę. Nie, może ktoś z was coś, coś takiego kojarzy. Nie wiem, ale takie coś będzie w środę. Jutro, czyli we wtorek będzie Fortnite. A w czwartek już powinienem być w domu i będzie chyba też Fortnite. No, wygraliśmy. S. Dziesiąta ranka plus sto star pointsów, ale fajnie. Jakby dwudziesty pierwszy level jeszcze wbił, to by było fajnie. A może zrobimy jeszcze takie coś. Ja tu wbiję sto, y, tysiąc sześćset pucharków i otworzymy jeszcze Big Boxa. To widzimy się za chwilę.
Dobra, jesteśmy już i brakuje mi siedmiu pucharków, to zagramy zadymkę i powinniśmy teraz wygrać. Jak wygramy, to będziemy mieli tysiąc sześćset jeden pucharek. Mam nadzieję, bo Shelly to jest normalny gracz. Jessie to jest normalny gracz. No, nuby są. Okej. Ja ich tu mogę tak strzelać. No i teraz nie mają podejścia. <clears throat> Mam ulta, to mi się naładował. Teraz tutaj wystrzelę. No ale dwieście I Q zagranie. Nie spodziewałem się tego. W ogóle się bardzo dziwnie gra na innym koncie niż na starym, gdzie ma się dużo pucharków i jest się przyzwyczajonym do, do bardzo dobrych graczy, nie? Co się gra jedną rundę na trzy minuty, a nie kurde trzydzieści sekund z botami. Bo ja wtedy prawie większość postaci miałem na dwudziestej, na piętnastej, osiemnastej randze, nie? Jedynie miałem y, pana P chyba na trzynastej albo na czternastej, bo nim nie grałem. Jaki odwrót był. No nie, jeszcze zginąłem w ostatniej chwili. No to chyba już przegramy to. Albo jeszcze się uda. No wątpię to. No to widzimy się w kolejnej gierce solo. Dobra, zagrałem sobie duo, bo jak się zagra duo, to za wina dostaje się plus dziewięć, a mi tylko dziewięć pucharków brakuje. To dobrze się składa. To jeszcze jest jeden power cube. Sobie po niego pójdziemy.
Już myślałem, że mi się nie nagrywa, ale bym się zdenerwował. Ostatnio jak grałem sobie w Fortnite, to prawie pada. Co? Rozwaliłem, co? Fortnite to jest agresywna gra. Plus trzy. Czekaj, które muszę mieć miejsce? Albo w zadymę, o, zagramy. Zagramy sobie w zadymę, odcinek będzie dziesięciominutowy, taki ponad dziesięć minut. No. Rzucam, rzucam, rzucam. O, Bibi Awk jest, a jednak nie. Zdaje mi się, że El Primo to bot i Jessie tak samo. Wszyscy to chyba boty są. A nie, Jessie jednak nie jest botem. El Primo też nie jest botem, co? El Primo, El, El Primo gra jak bot, a nie jest botem. X D. Ej, powiem wam jedno. Zaczynałem odcinek, była dziewiąta czterdzieści, a jest teraz dziesiąta cztery. Nagrywam ten odcinek dwadzieścia minut, a odcinek trwa dziesięć minut. Czaicie? Dobra. Otworzymy jeszcze Big Boxa na koniec. No. A teraz kliknijcie w łapkę w górę. Jak kto kliknął teraz w łapkę w górę i subskrypcję, to teraz wyleci postać nowa. Kliknęliście, ok. To teraz będzie nowa postać w tym Big Boxie. Dobra, jest trzy. Mm, <laughs> jednak nie ma. A już myślałem, bo była trójka. Dobra, no to tym takim fajnym akcentem zakończymy ten odcinek. No to do zobaczenia do jutra. No i cześć.